Marzysz o serniku, który łączy w sobie idealną kremowość i smak czekolady? Dziś zdradzę Ci przepis na prawdziwie królewski deser. Niskowęglowodanowy sernik, który nie tylko świetnie smakuje, ale i bardzo dobrze wygląda. To deser, który sprawdzi się nie tylko na świątecznym stole. Dowiesz się, jak go przygotować w bardzo prosty sposób, a do tego pokażę Ci, jak stworzyć oryginalny czekoladowy wzór, który sprawi, że sernik będzie ciekawie wyglądał. Zaczynamy od przygotowania spodu. Do małej miseczki dodajemy masło, może być też masło klarowane, i rozpuszczamy je na przykład w mikrofalówce. W międzyczasie w naczyniu łączymy suche składniki. Mąkę migdałową, mąkę kokosową, trochę cynamonu, soli oraz erytrytolu. Nie dodajemy go za dużo, gdyż mąka kokosowa ma już słodki posmak. Na koniec dodajemy rozpuszczone wcześniej masło, lekko już przestudzone, i całość mieszamy. Dno okrągłej formy do pieczenia o średnicy 20 cm wykładamy papierem do pieczenia. Resztę odcinamy, nie będzie nam już potrzebny. Do tak przygotowanej formy wysypujemy przed chwilą przygotowaną mieszankę i dociskając na przykład łyżką, tworzymy wyższe brzegi. Masa może wydawać się lekko sypka, ale podpieczemy ją w piekarniku przez około 10 do 12 minut w 160 stopniach Celsjusza, dzięki czemu stwardnieje i utworzy nam bardzo fajny spód. Po upieczeniu wyjmujemy formę z piekarnika i odkładamy na bok. Dajemy jej chwilę przestygnąć. W tym czasie przygotujemy masę na czekoladowy wzór. Ja użyję do tego czekolady gorzkiej, która jest słodzona stewią. Potrzebujemy jej około 60 gramów oraz słodkiej śmietanki 30 lub 36%. Całość podgrzewam przez chwilę mieszając, aż czekolada dobrze się rozpuści. Odstawiamy do przestudzenia, a w tym czasie zrobimy masę serową. Użyję do tego serka w wiaderku, który tutaj sprawdzi się idealnie. A dzięki dużej zawartości tłuszczu nie potrzeba już do niego dodawać żadnego innego. O wyborze sera, dzięki któremu stworzycie idealne serniki, możecie przeczytać na moim blogu. Link do artykułu znajdziecie w opisie pod tym filmem. Nie używam tutaj całego opakowania, potrzebuję około 850 gramów. Przez chwilę go miksuję. Można tutaj użyć blendera planetarnego lub po prostu ręcznego miksera. I po chwili dodaję erytrytol, ciągle mieszając. Następnie 4 całe jajka, tylko nie wszystkie naraz. Konsystencja będzie coraz bardziej rzadka. Nie ubijamy sera za długo, a jedynie do połączenia składników.
Pozostała nam jeszcze do dodania wanilia oraz kwaśna śmietana 12%. Tak po chwili wygląda nasza masa. Przelewamy ją na wcześniej podpieczony spód i wyrównujemy wierzch. Teraz czas na czekoladowy wzór. Wykładamy porcjami czekoladę, a po chwili za pomocą patyczka tworzymy wzór. Tutaj jego kształt zależy już tylko od Waszej wyobraźni. Zamiast czekolady można dodać na przykład dżem malinowy czy truskawkowy bez cukru, sprawdzi się idealnie. Po chwili sernik wstawiamy do nagrzanego piekarnika do 180 stopni Celsjusza na 30 minut, opcja grzenia góra-dół, po czym obniżamy temperaturę do 115 stopni Celsjusza i pieczemy kolejne 50-60 minut. Dzięki temu sernik nie będzie pękał w trakcie pieczenia, ani też nie zapadnie się w środek. Studzimy go w formie najlepiej przez całą noc. Dopiero wtedy możemy go wyjąć i pokroić. Koniecznie wypróbujcie przepis i dajcie znać w komentarzu, co o nim sądzicie. Tak przygotowany sernik jest bardzo kremowy i nie za słodki. Całą listę składników potrzebnych do jego zrobienia znajdziecie oczywiście w linku poniżej. Zobaczcie również przepis na ekspresowy makowiec, który przygotujemy w wersji niskowęglowodanowej.